Hej, tu Lemon i witam was w kolejnym odcinku z Castle Crashers. Oczywiście zaczynamy sobie bez zbędnego przedłużania. Jak widzicie, jesteśmy dalej na tym etapie. Niestety musiałem powtórzyć poprzedni etap, żeby się tutaj dostać, bo no, Castle Crashers oczywiście nie zapisało mi mojego progresu. Ale jako ciekawostkę powiem, że musiałem tamten etap przechodzić dwa razy, bo za pierwszym razem z jakiegoś dziwnego powodu był niewidzialny mob, którego nie dało się zabić. Ja go akurat zlokalizowałem, no bo mogę używać tego zaklęcia, więc powiedzmy, że zlokalizowanie go nie było zbyt trudne, ale nawet jak go znalazłem, to nie dało się go zabić. Bo po prostu to były jakieś hitboxy, które były niewidzialne. Znaczy hitboxy, które były niewidzialne. Hitboxy zawsze są niewidzialne, ale bardziej mi chodzi o to, że mimo że dało się go uderzyć, to nie dało się go zabić. To był taki nieskończony hitbox, powiedzmy. No ale mówi się trudno, nie? Najważniejsze, że udało mi się to przejść. Na szczęście błąd ten był na samym początku, więc powiedzmy, że nie musiałem jakoś mega dużo powtarzać. Teraz mamy taki etap, który nie ukrywam jest dość trudny, szczególnie na wyższym poziomie trudności. Na tym jeszcze jakoś tam idzie, ale też nie warto go lekceważyć, bo oni jak nas tak raz mocno walną, to możemy umrzeć praktycznie na hita i wolałbym tego uniknąć. To jest też mob, znaczy mob, to jest przeciwnik, na którym nie da się zbytnio nieskończenie kombować. Znaczy da się niby, ale jest to po pierwsze bardzo trudne, a po drugie nie jest nieskończone. To trwa długo, ale nie jest nigdy nieskończone. Także no. Idziemy sobie dalej. Mamy kolejnych przeciwników, z każdą falą jest ich coraz więcej oczywiście. A ja mam tylko połowę życia niestety. Nawet już mniej. Właśnie te bomby od nich są najbardziej wkurzające, tak szczerze. Na szczęście wypadł z nich kurczak, więc mogę sobie go wszamać i znów mam pełne życie, jak widać. Idziemy dalej. Kolejni przeciwnicy, tym razem tylko trzech na szczęście. A jednak nie. Przyszedł i czwarty. Szkoda. O, zobaczcie. W tle mamy portret z Cyklopa oraz tego poprzedniego bossa. Jak tam oni sobie razem złowili jakąś rybkę. Całkiem miły dodatek. Fajne uzupełnienie fabularne, że faktycznie oni się przyjaźnili, zależało mu, tak. I dlatego teraz ten Cyklop się będzie na nas mścić za to, że zabiliśmy jego przyjaciela. Tylko nie to. O, jaki on jest ładny teraz, ten czerwony. Fajny, fajny.
Naprawdę podoba mi się tej, że tak powiem, zrehabilitowanej wersji. Śliczny jest. Dobra, zabicie tego nie będzie zbyt trudne, bo jak widzicie, magią naprawdę można ładnie ich przytrzymać. O, i mamy jeszcze jego broń. Ale akurat jego broni nie chcę, w sensie nie jest zła, bo ma taki specjalny efekt, ale nie jestem też fanem. Swoją drogą mieliśmy tam tą magię przetestować, a jeszcze tego nie zrobiłem. Upsi. O, ja tu się mogę ruszać w sumie, to mogłem mu od razu nawalać magią. Ale tu go bije mocno. No, bardzo skuteczna magia. I to jest bardzo dobre pod tego bossa, bo ten boss jest bardzo ruchliwy. Więc taka magia może być idealnym rozwiązaniem na niego. On na razie rzuca we mnie swoimi nożami, ale ja jestem w stanie to jakoś przeżyć. Widzę, że jak jestem na górze, to na dole już mi nie puszcza tych ziomków. To nawet dobrze, bo mogę go w jednej linii trzymać i ładnie obijać. <gasps> Prawie zginąłem. Ja mam serduszka? Mam, dobra. Znaczy serduszka, healowanie. Auć. O, i zginął. Zginął, wpadł do lawy. On już się tutaj topi. Wypływa. Mamy też nawiązanie do pewnego filmu. Ale teraz to jest nieważne, ponieważ zbieramy nasze skarby. Oczywiście tyle, ile da się. A da się sporo, nawet tomki. Zbieramy sobie caluteńką kasę. W ogóle możecie napisać, co sądzicie o Castle Crashers, czy graliście kiedyś, czy wam się podoba w ogóle taka gierka, czy w moim wydaniu wam się podoba. I mamy ostatnią księżniczkę, także dajemy jej buziaka, właściwie ona daje nam buziaka. I mamy podsumowanie. Bardzo ładnie. Odblokowaliśmy nową arenę, ale areny na razie nas nie interesują zbytnio. Może kiedyś, jeśli będziecie chcieli, to się zaangażuję w te areny, ale póki co nie ma takiej potrzeby. Bardzo ładna brama jest od tego cyklopa, tak w ogóle, w sensie ten Cyklop Fortress. Bardzo mi się podoba. Tak a propos tych nowych rzeczy, które tutaj dodali, tych ładnych. I przejdziemy sobie jeszcze ten poziom na szybko. Myślę, że damy radę. Mamy mniej więcej jeszcze z 12 minut nagrywania, to bez problemu raczej pójdzie. A, i mamy nową magię, uwaga. Tyk. Ale fajne. Świetna jest ta animacja, naprawdę. A zobaczmy sobie tak bez przeciwników. Cyk. No ślicznie to wygląda. Cyk. I cyk. I cyk. I pięknie. I na tle lawy jeszcze. Doskonale. No pięknie nas podrzuca, naprawdę. Paint Junior i jego nie Junior. Jeszcze za chwilę będziemy mieć 12 poziom. Już tak naprawdę niewiele brakuje.
Cyk, możemy sobie przeskoczyć tą lawę. Oczywiście to tak nie działa, ale wiecie. Zawsze można poudawać trochę, nie? No, kiedy mi wskoczy kolejny poziom? Halo, dajcie mi ten poziom. Dziękuję bardzo. No za walkę wręcz się dostaje więcej expa, tego nie można ukryć. Szczególnie jak się ma tak niskie obrażenia jak ja teraz. No i super, oni poginęli, a my idziemy dalej. 722 monety mam już, całkiem sporo przyznam. Oni na szczęście dość mocno obrywają od tej magii, nie mają żadnego rezystansu, odporności czy cokolwiek. No i doskonale, wszyscy poginęli, idziemy dalej. Bardzo szybko to poszło, tak swoją drogą. I mamy teraz przejście z kanapką. Czyli musimy zabić tego potworka. I jak go zabijemy, to dostaniemy z niego, uwaga, uwaga, kanapeczkę. A kanapeczka nam się bardzo przyda do wyważenia tego przejścia. Oraz przyda nam się też później, ale tak swoją drogą. Wow, jak my w ogóle pięknie wyglądamy w tym. To się jak jesteśmy tacy skanapkowani. Wielki Paint Junior. To już nie jest Junior. Cyk, cyk, cyk. Doskonale, pięknie obrażenia wchodzą. I doskonale, już umarł. Tamtej monety nawet nie chce mi się gonić, bo po co? Tu szybko zniszczymy, zbierzemy sobie burgera. Chociaż w sumie nawet nie potrzebowałem. No kurde, nie zdążyłem się obrócić. A właśnie, czy mam więcej tych ziomków, czy ich wychodzi tyle samo, co wcześniej? Chyba tyle samo. No, ale mam na pewno większą pojemność magii, więc mogę ich teoretycznie robić więcej, jakbym chciał. Tu jest jedzenie, to na razie nie chcę. Chociaż nie, w sumie mam trochę do wyhealowania. Cyk. I cyk. Tutaj mogę porobić najlepszą sztuczkę, jaką mogę tutaj po prostu zrobić. I naspamić moimi ludzikami. Oni sobie powalczą, na pewno dadzą radę. Patrzcie, ile ich idzie. Cyk, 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 cyk. Doskonale. No i super. Kolejny etap pokonany. Zbierzemy sobie jakieś klejnoty, zbierzemy sobie więcej klejnotów i jeszcze więcej. Do tego jakieś jabłuszko, nie pogardzę. O! Teraz jest ciekawy moment, bo mogę teoretycznie sobie respić tych ziomków. O, już nie mogę, ale zobaczcie, on tu dalej biegnie. I uderzył jednego ze szkieletów, nawet dwa.
Ale te szkielety teraz fajnie wyglądają. W sensie wcześniej też mi się bardzo podobały, nie ukrywam. Ale te czerwone oczy... Z jednej strony trochę odejmują im tego, jak wyglądały wcześniej i przez to się mocno różnią, ale z drugiej strony... Ej, dlaczego mi użyło automatycznie potki? Czy zostały wprowadzone jakieś zmiany, że kiedy ja mam umrzeć, a mam jeszcze miksturę, to mi ją automatycznie używa? Naprawdę? Ej, jeśli tak, to świetnie jest to wykonane. Bo wcześniej w Castle Crashers było tak, że po prostu nie zdążysz kliknąć monety, znaczy monety, nie zdążysz kliknąć potki? Trudno. Twój problem. A teraz to brzmi dużo lepiej. Tylko o, jeszcze mi się nie skończyły na szczęście. Mam jeszcze dwie, w razie czego do wykorzystania. Szczególnie na mobach, które no już sporo biją, bo powiedzmy sobie szczerze, te piekielne ziomki to potrafią przygrzmocić czasem. Na szczęście ja ich mogę trzymać bardzo dystansowo, dzięki mojej magii. I gonimy teraz mojego ziomka. Jestem nawet ciut szybszy od niego, ale tak naprawdę leciutko. Cyk, cyk i cyk. Kurde no. Gin. Super. On sobie zginął, a my idziemy do góry. Tylko jeszcze skrzynkę otworzymy, w której jest kurczak. Oj, zobaczcie, jak mi się zbugowała kamera w tym miejscu jakoś tak dziwnie. Ło. No. Tak jak mówię, gra bywa czasem popsuta w niektórych momentach, ale jest czym się przejmować, myślę, że nie. Cyk, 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 cyk. No i pięknie, wszyscy poobrywali, niektórzy nawet poginęli. O, i dostaliśmy statuetkę za 16. To jest w ogóle taka ciekawostka, najlepsza rzecz, jaką możemy dostać pod względem złota. I właśnie 16 to jest taki nasz maks. I mamy bossa, który jest wulkanem. Tylko wulkan ma jeden problem. Go się nie da bić. A właściwie nie da się go bić normalnie, bo trzeba do tego użyć kanapki. Więc użyjemy sobie kanapeczki, żeby trochę mu tych obrażeń zadać. Tutaj niestety muszę mocno nawalać, więc postaram się odsunąć pada od was, żeby wam przynajmniej tak bardzo nie zagłuszać tego. Problem jest tylko taki, że taką kanapką możemy się unieść bardzo wysoko w powietrze, a to oznacza, że ciężko o jakiekolwiek zadawanie obrażeń im. Ojcz, blisko do śmierci. Nie chcę ryzykować tego i sprawdzać, czy na pewno moja mikstura automatycznie się użyje, więc wolę jednak użyć jej trochę wcześniej. Cyk. I cyk. Giniesz, mordeczko. Dwie kanapki, nawet trzy. Super. O Jezu, ja zaraz znowu zginę. Healujemy się. I używam kanapeczki. Oraz nawalamy. Próbuję teraz przez chwilę nic nie mówić, żeby wam tak nie zagłuszać.
No, jak widać, musimy użyć jeszcze jednej kanapki. Możemy ich też potłuc trochę, ale nie wiem, czy warto. Chyba lepiej bić wulkan w tym czasie. I wulkan zniszczony! Tadam! Bardzo dobrze, cudownie wręcz. Tylko jeszcze tego ziomka trzeba. A, jednak nie trzeba. Super, to darmowa kanapka. Teraz schodzimy sobie na dół, z zygzakiem takim. I mam dwie skrzyneczki. Z czego z pierwszej dostanę jabłuszko, a z drugiej dostanę kurczaka. Nieźle. Na bogato. A teraz mam finalnego bossa tutaj, którego nie ukrywam, że całkiem lubię. W sensie fajny jest, z mechaniki i tak dalej. Niby prosty, ale bardzo przyjemny. Tylko obawiam się, że moja magia... No właśnie, ona mu nic nie robi. Ajdź, uderzył mnie. <gasps> Ej, ale tutaj... Nie, tutaj go nie biję. Szkoda. Generalnie to polega na tym, że nie mogę podejść zbyt blisko tamtego gościa, bo jeśli podejdę zbyt blisko skarpety, to wtedy skarpeta mnie gryzie i wgniata w podłogę. A jak podejdę zbyt blisko tego gościa, to on mnie smaży. Na szczęście mam kanapki, które mogą mi tu trochę pomóc. Tylko potrzebuję się mocno wybić do góry. O właśnie, dziękuję bardzo. Ech, tylko problem jest taki, że jak latam, to wciąż mogę obrywać. To jest dość spore utrapienie. I zginąłem. No, przyda się więcej potek na pewno. W magię tym razem nie zainwestuję. Przyda mi się troszkę defensywy. Kupimy sobie kanapeczki. Mam nadzieję, że są tutaj. Znaczy kanapeczki. Mikstury oczywiście mi chodziło. No, miksturki mam. Tutaj się nic więcej nie zmieniło. W ogóle te mikstury są ciut inne, mam wrażenie. W sensie ciut inne niż normalnie są, bo po pierwsze mają na sobie animację, czego wcześniej chyba nie było, ale nie jestem pewien. A przynajmniej na wersji Xboxowej nie ma tego. A po drugie ich obrys jest trochę inny. No ale mówię, to są takie moje spekulacje. Może błędne. No i został nam ten poziom do przejścia, ale niestety musiałbym go przejść całego od początku. A w tym odcinku już nie mamy na to czasu, więc póki co to na tyle. Przypominam, że jeśli podobał wam się ten odcinek, to zachęcam do łapkowania, komentowania, subskrybowania bądź cokolwiek tylko chcecie. A póki co życzę wam miłego dnia, do następnych odcinków i papatki.